Patronat jest ważny, bo wychodząc z uniwersytetu nie mamy żadnego pojęcia ani o życiu zawodowym, a bardzo niewielkie o życiu osobistym i tym, co nas czeka, prywatnym. Więc on nas formuje. Formuje nas zarówno jako adwokatów, jak i jako, jako ludzi.
Umiejętności, które konieczne są do tego, żeby sprawnie reprezentować interesy klienta, są czymś, czego nie można się nauczyć z książki ani kodeksu. I tylko i wyłącznie bezpośredni udział w czynnościach, spotkaniach, rozprawach pod opieką patrona umożliwia młodemu, przyszłemu adwokatowi przyswojenie tych nowych zasad, mechanizmów i schematów.
Patronat jest ważny, bo stanowi taką klamrę um, umożliwiającą spójny rozwój dla młodego prawnika. Po pierwsze, dostarczając mu umiejętności prawniczych, po drugie, kształtując e, prawidłowe postawy etyczne, a po trzecie, umożliwiając mu również obserwowanie warsztatu procesowego.
Jest to szalenie ważne, żeby aplikant miał taki bezpiecznik, kogoś, do kogo może się zwrócić w sytuacji zawodowej, ale nie tylko, kto będzie dla niego punktem odniesienia, osobą, z którą, do której może zwrócić się z problemem, nie tylko prawnym, ale właśnie też często etycznym, moralnym, zawodowym. Dlatego uważam, że patronat jest ważny.
Myślę, że patronat jest ważny, dlatego że jest to niezwykle efektywny sposób edukowania młodych prawników. Mój patron wówczas był i dalej jest wspólnikiem w dużej międzynarodowej kancelarii. Ja także tą, ten, tą sferę jego działalności mogłem, mogłem obserwować.
Więc mój pierwszy patron e, udzielał mi rad, jak mam postępować w czasie wykonywania zawodu. Jednym z jego rad było to, żeby nigdy nie chodzić na obiady z klientami, ponieważ jest to, jest to, e, jest to zła praktyka. Drugą radą, którą mi dawał, to to, żeby nigdy nie, znaczy nie spotykać się z klientami, nie doradzać im, jeżeli przychodzą do nas z książką prawniczą, ponieważ to będzie znaczyło, że będą kwestionować naszą poradę i będą zawsze od, na, od nas mądrzejsi. W takich sytuacjach mówią: wyślij go do kolegi, który jest specjalistą.